Kościół jako lud Boga żywego, odkupiony za cenę krwi Chrystusa, jest cały wezwany do świętości. Uczestnictwo w świętości Boga samego jest powołaniem wszystkich, każdego i każdej. To, co w chrzcie jest sakramentem, sakramentalnym początkiem życia w Chrystusie, to w konsekracji zakonnej staje się szczególnym programem życia, staje się regułą i charyzmatem, staje się świadectwem i apostolstwem. Jest przepowiadaniem Chrystusa, nie tylko słowem, ale samym wyborem życia, sięgającym do najgłębszych wskazań Ewangelii. Jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj, co posiadasz, rozdaj ubogim, a potem przyjdź i chodź za mną. W ubóstwie, posłuszeństwie, w czystości. Jesteście świadkami Królestwa, które nie jest z tego świata. Otóż nie można być świadkiem Boga, jeśli się do Niego nie należy całym sercem. To przede wszystkim starajcie się naśladować w Jezusie Chrystusie, Jego całkowite oddanie Ojcu.
Rodzina według zamysłu Bożego jest miejscem świętym i uświęcającym. Na straży tej świętości Kościół stał zawsze i wszędzie, ale w szczególny sposób pragnie być blisko rodziny, gdy ta wspólnota życia i miłości, gdy ta arka przymierza z Bogiem jest zagrożona. Nie tylko głosi z miłością, ale i ze stanowczością objawioną naukę dotyczącą małżeństwa i rodziny. Nie tylko przypomina jej obowiązki prawa, ale również obowiązki innych, zwłaszcza obowiązki i zadania społeczeństwa i państwa wobec rodziny. I może tej obecności, wrażliwości zawdzięczamy w głównej mierze to, że zło zagrażające rodzinie nadal nazywane jest złem. Grzech nadal nazywany jest grzechem. Wynaturzenie wynaturzeniem. Wszyscy stoimy wobec wielkiego zadania. W czasie Wielkiej Nowenny przed tysiącleciem chrztu Polski episkopat ujął to zadanie w zwięzłym zdaniu: rodzina Bogiem silna. Rodzina Bogiem silna to jest zarazem rodzina jako siła człowieka, rodzina szlachetnych ludzi, rodzina ludzi wzajemnie obdarzających się miłością, zaufaniem, rodzina szczęśliwa i uszczęśliwiająca.
Stajecie się kapłanami, czyli szafarzami tajemnic Bożych, w szczególności tej tajemnicy największej, którą jest Eucharystia. Musicie od tej pory myśleć i mówić o sobie tak jak apostoł. Niech świat tak na nas patrzy, jak na sługi Chrystusa. Na gruncie przygotowanym w waszych duszach przez kapłaństwo powszechne, które jest udziałem wszystkich ochrzczonych, zostaje zaszczepione kapłaństwo służebne jako sakrament ściśle związany z Eucharystią. Macie oto podjąć tę samą służbę, jaką Chrystus przekazał apostolom w wieczerniku wraz z sakramentem święceń, sprawując Eucharystię, macie stale ożywiać w różnych wspólnotach ludu Bożego świadomość tego powszechnego kapłaństwa, które jest również królewskim kapłaństwem. Wyraża się bowiem w składaniu duchowych ofiar temu Bogu, któremu służyć znaczy królować. Macie oto służyć Bogu, służyć ludziom, wyzwalać w nich świadomość królewskiego kapłaństwa, owej godności, która właściwa jest człowiekowi jako synowi i córce Boga samego, człowiekowi, chrześcijaninowi, o którym powiedziano, że jest drugim Chrystusem.